Jeżeli szukacie ciekawych pomysłów na grilla, tego majówkowego szczególnie, to przygotowaliśmy w Kiszonych Specjałach specjalnie dla Was zestaw o nazwie Majówkowy Grill, żebyście nie musieli klikać po stronie, komponować tą kiszonkę, ten zakwas, tą kombuczę, tylko Bartoś wybrał za Was moje ulubione produkty, które ja bym sam zabrał na grilla do znajomych. W takim kartoniku one się mieszczą, cyk pyk, jak zamówicie, kurier Wam przyniesie. A co w nim jest? Otóż, kochani, najpierw napitek, niealkoholowo, tym razem jeśli macie ochotę, piwko jedno, tolerujemy, ale na zdrowo grillujemy, chcemy się dobrze czuć, chcemy się obudzić bez kaca na następny dzień, chcemy mieć energię, więc kombucha, różne smaki, mięta cytryna, malina klasyczna i różana. Chętnie pokosztują wszyscy na grillu kombuczę, kombucha jest fajna, teraz ludzie lubią ją próbować, wiele osób nie zna, więc to będzie taka trochę eksperyment, trochę poznanie z czymś nowym. Na rano mimo wszystko warto po tym obżarstwie, czy jest alkohol, czy nie, wesprzeć się zakwasem z buraczka na trawienie, bo wiadomo, że na grillu coś pod ręką jest, cały czas coś trafia do buzi i trzeba później się wzmocnić. I teraz do pochrupania. Rzodkieweczka kiszona, pięknie chrupie i kolor ma fajny. Oliwki kiszone, jeśli nie próbowaliście, to polecam zdecydowanie, bo każdy, kto próbuje, zaskoczony straszliwie. Dla fanów pikantnych rzeczy mamy kimchi japońskie. Ono będzie super na zagrychę. No i oczywiście klasyk, ogóraski małosolne, które już wróciły i wszyscy na nie czekaliśmy niecierpliwie. No i też ciekawa rzecz, można zrobić sałatkę taką jak z buraka gotowanego, z carpaccio z buraków kiszonych, z rukolą, z fetą i ona do grilla super pasuje. No i te kilka produktów zabieracie na grilla do znajomych albo u siebie, częstujecie ludzi, wszyscy próbują, wszyscy wymieniają się doświadczeniami, w międzyczasie zagryzają to, co z grilla przychodzi i na następny dzień wszyscy wspaniale się czują, bo spędzili miło czas ze znajomymi, z wartościowymi osobami, tocząc dyskusje i przyjmując, spożywając zdrowe rzeczy. Zapraszam na kiszonespecjały.pl.